Witam Państwa bardzo serdecznie, a przede wszystkim witam wszystkie lwy, słoneczne, księżycowe, ascendentalne. I zapraszam do czytania Tarota na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Lew, kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, jakie są ogólne energie dla Was na początek z przełożenia. Czwórka kielichów, trójka monet i ósemka kielichów. W tym miesiącu będzie ważny dla Was czas. Yy, ważne będą dzieci, Wasza rodzina, rodzice. Tutaj sprawy rodzinne wyjdą na pierwszy plan. Yy, I tutaj pojawi się szansa na coś nowego, czy na jakąś nową pracę, czy na jakąś nową aktywność. Będziecie chcieli, mm, będziecie uświadamiali, uświadamiali sobie tak naprawdę, że coś trzeba zostawić, że z czegoś trzeba zrezygnować. Zobaczmy, co pokaże tarot z przełożenia, yy, z rozdania, przepraszam. Lew, kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Lew, kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wy i wasza główna energia, as mieczy. Wow, no już widać, że jakieś nowe początki, wpływy zewnętrzne, czyli co pomaga lub przeszkadza. Trójka kielichów. To, co jest najważniejsze w tym miesiącu, karta gwiazdy, wow, super. Co odchodzi do przeszłości, dziewiątka monet. Jakie są wasze myśli? Co myślicie? Trójka mieczy. Najbliższa przyszłość, umiarkowanie. Wasze nastawienie w tym miesiącu, dwójka monet. Wasze otoczenie, giermek kielichów. Obawy lub nadzieje, królowa monet. I z jaką energią kończycie miesiąc? Czwórka mieczy. Dobrze, teraz będę dobierała i już Wam czytam.
Jesteście w energii asa mieczy, czyli pojawiają się nowe szanse, nowe możliwości, początek czegoś fajnego. Być może będziecie mogli się czegoś nauczyć, jakieś kursy, szkolenia, być może jakieś studia. Yy, no, szansa na wzrost, na rozwój. Proszę bardzo, as mieczy i as buław. Czyli szansa na rozpoczęcie, no dwie szanse nawet, bardzo mocna szansa. Jakby odwaga też z wyjściem w jakąś nową inicjatywę, z pójściem do przodu. Mm, to jest ogień, to jest działanie, to jest wykorzystanie szansy swojego potencjału, tego yy, swojego umysłu. Być może planowaliście coś długi czas. No pamiętajmy, że teraz Słońce, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, Merkury astrologicznie, czyli sposób naszego myślenia. Wszystkie te trzy planety są w Baranie i są w trygonie, czyli w korzystnym aspekcie do waszego znaku. Wy macie siłę, macie różne możliwości, świetne okazje do początków. Baran to jest pierwszy znak zodiaku, tak? Więc jest szansa, możliwości nowe, yy, naprawdę pójścia w coś nowego. Trójka kielichów, co pomaga lub przeszkadza, i król mieczy. Może trochę przeszkadza wam, że zbyt racjonalnie podchodzicie do sytuacji, a tutaj mało się kierujecie emocjami, tak? Tutaj widać życzliwych ludzi, ale wy jakby wszystko przez y, umysł przetrawiacie, przez głowę, tak? A to, co najważniejsze w tym miesiącu, karta gwiazdy i dziewiątka buław. Gwiazda to jest szansa na coś nowego, na pójście w nowe. Kolejna szansa, tak? Pamiętajcie, że asy to są możliwości, to są szanse. Y, od nas zależy, co my zrobimy, czy wykorzystamy tą szansę, czy nie. Gwiazda to jest kolejna szansa. Wodnik, szóstka, dojście do harmonii, pójście w nowe. Nowe możliwości, nauka czegoś nowego, wzrost, rozwój, szansa yy, nowego działania, tak? Pójścia w nowe, wykorzystania swoich możliwości. O tym mówi as mieczy i as buław. Co odchodzi do przeszłości? Dziewiątka monet i siódemka mieczy. Taka trochę może planowanie odchodzi do przeszłości. Tutaj mocno coś planowaliście. Być może już się czegoś uczyliście nowego.
Trochę może czuliście się oszukani przez kogoś. To odchodzi już do przeszłości, taki okres trochę stagnacji i cieszenia się tym, co mam. Yy, odchodzi do przeszłości, bo ja potrzebuję czegoś nowego, nowych wyzwań. Tutaj z zewnątrz też może przyjść yy, jakaś propozycja jakiejś współpracy dla Was. O tym mówi Król Mieczy, tak? Jakieś umowy, jakieś współprace. Ktoś może się do Was zwrócić z czymś, tak? Dać Wam jakąś y, szansę jakiejś współpracy. Wasze myślenie, trójka mieczy i król kielichów. To jest tak, jakbyście jeszcze cierpieli i rozpamiętywali jakąś stratę, jakieś yy, straty w uczuciach, tak? Być może, nie wiem, jakiś związek się skończył, czy minęła faza takiej euforii w związku. Yy, tutaj wasze myślenie jest takie ubolewanie nad stratą albo mm, ubolewanie nad tym, że ja nie wiem, nie wierzycie w to, że możecie robić to, co kochacie, że iść za, za swoimi marzeniami, swoimi pragnieniami. Takie trochę negatywne myślenie. Trójka mieczy. Ewentualnie pozytywnie można to rozpatrywać w tym kierunku, że jeżeli macie nowe pomysły, chcecie działać w czymś nowym, pomyślcie o reklamie. To jest pozytywna strona tej karty, trójka mieczy. Reklama jest dla Was tutaj szansą. Król mieczy. Jeżeli chcesz iść za tym, co kochasz, zrób sobie reklamę, tak? Yy, to są nowoczesne technologie, Facebook, yy, różne inne, Facebook, YouTube yy, i inne kanały jakieś, tak? W najbliższej przyszłości karta umiarkowania i piątka denarów. Tutaj trochę może tak być, tak, że, że wasza równowaga zostanie zaburzona, że yy, w na, na początku miesiąca jakby będziecie obawiali się jakiejś straty, tak? Może dojść do jakiejś straty. Yy, być może będziecie mieli mniej czasu, tak? Jakoś macie wszystko już poukładane, ustabilizowane. Tutaj dużo się zmieni, dużo się będzie działo. Piątki są takie nerwowe, tak? Że jakaś, to jest taki etap przemiany. Piątka. Taki okres przejściowy. Więc taka może zostać zaburzona jakaś taka wasza organizacja w życiu codziennym, jakaś rutyna, tak? <laughs> Trochę możecie się w tym gubić.
Wasze nastawienie w tym miesiącu dwójka monet i siódemka denarów. Wy chcecie dać sobie szansę na coś nowego. Tutaj jest szansa właśnie na przykład na jakąś pracę dodatkową, na rozwijanie jakichś takich swoich umiejętności, ym, dorabianie na czymś, co daje mi bardzo dużą satysfakcję. Ym, takie macie nastawienie, że jeszcze do końca nie podjęliście decyzji. Trochę chyba się boicie, <coughs> że wasz świat ulegnie bardzo dużej zmianie. Ale wykorzystajcie tą szansę, tak? Wyjdźcie z tej stagnacji. Dwójka monet mówi znowu o szansach, o możliwościach, tak? Że ja mam dwie drogi i mogę z obydwu skorzystać. Siódemka denarów to jest trochę taka karta czekania. Taki brak działania. Takie trochę wasze nastawienie jest, ale tutaj naprawdę wielkie szanse się dla was pojawiają. Śmiałe plany. Możecie bardzo mocno iść do przodu. Wasze otoczenie, giermek kielichów i as denarów, wasze otoczenie będzie was wspierało, tak? To otoczenie wam, wam da jakieś możliwości. Możecie liczyć tutaj na bliskich, tak? Że będą was wspierali i dobrym słowem, i będą was popychali do działania, żebyście poszli do przodu. Zobaczcie, macie aż trzy asy w rozkładzie. To jest po prostu, ten miesiąc to jest wielka szansa dla was na pójście do przodu. Ym, Królowa monet, yy, nadzieję lub obawę <laughs> i as mieczy. No nie. Macie taką nadzieję, tak? Że wreszcie coś nowego się zadzieje. Że, że uda się wam wykorzystać waszą szansę. Że będziecie mogli wykorzystać swoje umiejętności organizacyjne, yy, wykorzystać swoje umiejętności w czym, w czym jesteście bardzo dobrzy. Kolejny as, tak? Czyli yy, nadzieja na początek czegoś wspaniałego, czegoś nowego, czegoś, co jeszcze może nie wiadomo, gdzie mnie zaprowadzi, ale ja chcę z niej skorzystać. Miesiąc kończycie z czwórką mieczy i z dwójką buław. Być może to, że będziecie musieli podjąć jakąś decyzję, no nie musicie, tak? Ale będziecie chcieli podjąć jakąś decyzję. Bardzo dużo was będzie kosztowało. Tak jak powiedziałam, tutaj macie obawy, tak? Najbliższa przyszłość, początek miesiąca, że dużo się zmieni, że nie dacie rady, że jakoś sobie wszystko już poukładaliście, a tu nagle wszystko yy, trzeba będzie zmieniać. To was dużo będzie kosztowało. Koniec miesiąca możecie yy, potrzebować odpoczynku, wyciszenia, po to, żeby mieć czas, yy, żeby się zastanowić, co ja dalej chcę zrobić z tymi możliwościami i coś zdecydować. Dwójka buław mówi yy, również o wyborach, tak?
O wyborach, o tym, że staję przed jakąś decyzją. Zobaczmy, jaka jest karta rada dla Was, drogie lwy. Rada dla lwa na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Rada dla lwa na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Szóstka mieczy i dziesiątka denarów. Szóstka mieczy mówi o tym, to jest taka karta brama, że następuje u Was taki duchowy przełom. Porzucam to, co bezpieczne, tak? Zostawiam to, potrzebuję czegoś nowego, jeszcze nie wiem czego, tak? Ale wiem, że chcę iść w nowe za wszelką cenę. I wierzę, i posłuchajcie, ta decyzja, wykorzystanie tych szans, jakoś ułożenie sobie tego życia, tego wszystkiego, być może działanie na początku dwutorowo, tak? Że ja nie wiem, gdzieś pracuję i sobie dorabiam, rozwijam jakąś swoją pasję na przykład, tak? Idę za tym, co kocham. Albo zajmuję się domem i gdzieś wieczorami też coś robię, yy, idę za tym, co czuję, co sprawia mi wielką frajdę. To może być dla Was na stałe. Tu macie dziesiątkę denarów, to jest karta rada. Idź w nowe, tak? Yy, przełam się. Idź za swoimi marzeniami. Yy, to da Ci szansę na stabilizację, na bezpieczny dom, na to, że zarobisz na tym pieniądze. Wyciągnę jeszcze dla Was na koniec kartę afirmacyjną Słowa dla duszy Agnieszki Maciąg. Powtarzajcie sobie tą afirmację jak najczęściej. Ona będzie Was wspierała i wspomagała w Waszych decyzjach. Dobrobyt wypełnia ca- Dobrobyt wypełnia moje finanse, mój osobisty rozwój, moje ciało, emocje, ducha oraz całe moje życie. Dobrobyt wypełnia moje finanse, mój osobisty rozwój, moje ciało, emocje, ducha oraz całe moje życie. Widzicie? Wiara to połowa sukcesu i tego Wam życzę, drogie lwy. Na dzisiaj serdecznie dziękuję. Yy, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, każdy komentarz. Jest to dla mnie super, jak do mnie piszecie.
Yy, może napiszcie, o czym chcielibyście jakieś dodatkowe czytanie, to spróbuję się przychylić. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany prywatnym czytaniem, zapraszam, piszcie na maila. Ja yy, robię czytanie, nagrywam film i wysyłam Wam link do YouTube'a. Zachęcam oczywiście, mam jeszcze promocyjne ceny. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie. Do widzenia.